Samochody z czasów, gdzie wyświetlacz ciekłokrystaliczny był szczytem technologii. Dzisiaj z tym wyświetlaczem mają problemy, a do szczególnej grupy należy właśnie marka BMW. Zobaczcie, jak ten wyświetlacz wygląda. Chociaż trzeba przyznać, że jak na ten wiek samochodu i tak wygląda bardzo dobrze. Oczywiście możemy kupić nowe radio, kosztuje 3400 zł, ale jest dużo tańszy sposób.
Wymiana samego wyświetlacza. Procedurę demontażu fabrycznego radia w swoim samochodzie poszukajcie w instrukcji albo na internetowym forum.
Cała zabawa będzie polegała na wymianie tego wyświetlacza. Zatem zapłaciłem 160 zł, kupiłem go w Polsce, ale możecie poszukać takich wyświetlaczy na świecie. Są od kilkudziesięciu złotych, z tym, że trzeba będzie na taki wyświetlacz poczekać około 3 tygodni. Teraz muszę dostać się do płyty głównej.
W tym celu trzeba zdjąć boczne panele, które wystarczy podważyć śrubokrętem. Następnie odkręćcie śruby trzymające metalowy szkielet. Część odkręca się torksem, a część zwykłym krzyżakiem. W dalekich zakątkach świata taki sam wyświetlacz można kupić już za 80 zł i to z darmową dostawą. Grzesiek dodatkowo odlutowuje połączenia płytki z obudową.
Teoretycznie nie musiałbym tej płyty wyciągać z tej metalowej obudowy, ale odlutuję ją. To tylko punkty masowe. Wyciągnę na zewnątrz i wtedy będziecie mogli zobaczyć dokładnie, jak przebiega montaż samego ekranu. No i mamy wszystko na wierzchu. Teraz zostało tylko odpiąć podświetlenie tego ekranu ciekłokrystalicznego. No i wystarczy go przełożyć. I teraz muszę odłączyć wyświetlacz od płyty. Tutaj mamy takie zabezpieczenie, sprężysta blaszka, która trzyma zawiniętą taśmę na płycie. Ściągamy tą blaszkę. Trzeba ją delikatnie podważać, tak żeby nie uszkodzić płyty. I zobaczcie, jak pięknie schodzi. No i dobra, to mamy z głowy. Odchylmy teraz wyświetlacz w drugą stronę. Gąbka, która dociska piny. No i teraz zobaczmy, czy taśma jest klejona, czy zgrzewana. Nie jestem w stanie zobaczyć, muszę wziąć telefon i wykorzystam funkcję lupy w telefonie. Wygląda na to, że taśma jest przyklejona, ale zaraz będziemy wiedzieć dokładnie. Zaczynamy ją delikatnie ściągać z płyty.
Szczerze idzie bez problemu, także nic tutaj nie powinno się uszkodzić. Dobra, wyświetlacz zdemontowany. Teraz lupa. I zobaczmy, jak te piny wyglądają.
Żaden z pinów nie wygląda na uszkodzony. Każdą z nóżek trzeba jednak dokładnie oczyścić drobnym papierem ściernym.
W zestawie, który kupiłem, jest dokładnie tak jak w zestawie fabrycznym, czyli piny z tej taśmy przyklejone są i zgrzane są z pinami, które są na płycie. Tak naprawdę do tego wypadałoby mieć specjalistyczny sprzęt lutowniczy. Ja takiego sprzętu nie mam, mam na to pewien pomysł i myślę, że ten pomysł zadziała. Natomiast pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić i żeby była szansa na to, że to się uda, musimy dokładnie oczyścić piny na płycie, tak żeby z nowymi pinami na taśmie miały idealny styk.
Nie wolno jednak zbyt mocno piłować, by pinów nie zetrzeć do zera. Gotowe. Czas na przymiarkę taśmy nowego wyświetlacza.
Muszę idealnie trafić w piny, zarówno na wysokość, jak i na boki. Jak przesuwamy taśmę prawo-lewo, widać, jak odsłaniają się piny. No i właśnie te złote piny muszą być idealnie zakryte. Teraz przyklejam ją do taśmy klejącej, którą mam pod spodem. Jeszcze raz sprawdzamy, trzeba się dokładnie przyjrzeć.
Po ustawieniu taśmy Grzesiek skleja ją roboczo z płytką, zwykłą taśmą biurową. Wszystko po to, by nie przesunęła się w trakcie zgrzewania.
Wpadłem na taki pomysł, że podgrzeję te piny przez kartkę papieru. Wtedy wytopi się z nich klej. Zrobię to przy pomocy spawarki do plastików, ale nie będę po kartce dmuchał bezpośrednio powietrzem, tylko będę ją masował tą częścią, czyli będzie to wyglądało jak prasowanie ubrań. Zaczynam od 250 stopni, dlatego że nie wiem, przy jakiej temperaturze folia się stopi. A 250 stopni nie powinno zaszkodzić. Temperatura 250 do 300 stopni przez kartkę przynosi oczekiwany efekt. Nie radziłbym wam tego robić zwykłą lutownicą, bez regulacji temperatury, no i bez specjalnej końcówki, która udawałaby żelazko. Na pewno lepszym pomysłem byłoby już zwykłe żelazko.
Po zgrzaniu nowej taśmy Grzesiek montuje płytkę do obudowy i dolutowuje dawne połączenia masowe. W sumie po 2 godzinach od demontażu panel wraca na swoje miejsce w desce rozdzielczej. Pora sprawdzić, czy nowy wyświetlacz działa.
Łatwo nie było, ale cała naprawa się udała. Zobaczcie, każdy piksel jest idealnie wyświetlony, a do pełni szczęścia brakuje tylko dwóch żarówek od podświetlenia ekranu ciekłokrystalicznego, które właściciel będzie musiał sobie zmienić. Co do samej naprawy. Muszę się Wam przyznać, że wcześniej szukałem filmików instruktażowych w sieci. Znalazłem kilka, ale w żadnym z tych filmików nie było powiedziane ani słowa o tym, że taśmę trzeba zgrzewać do płyty. A według mnie, bez zgrzania tej taśmy, ta naprawa nie miałaby prawa się udać.
W 2 godziny za 160 zł Grzesiek wykonał naprawę, za którą elektronik zainkasowałby co najmniej 300. Łatwo policzyć, ile zostaje w kieszeni na takim zabiegu. To nie jest jednak łatwa naprawa. W naszej skali trudności dajemy jej aż 4 gwiazdki.